Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tu Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments, z parkingu <laughs> tradycyjnie. Nie wiem, jak minął Wam weekend. Mój weekend w tej chwili jest zawsze przedłużony o poniedziałek, także poniedziałek jest taki biurowym. Jak to zwykle bywa jeżeli macie tylko jeden taki dzień, to po prostu wtedy wszystko jest skoncentrowane w tym jednym dniu, wszystkie rozmowy telefoniczne, spotkania i tak dalej. I czasem się okazuje, że nie ma czasu nawet, żeby usiąść i wypić kawę. Słuchajcie, ja wczoraj właśnie taki dzień miałam, trochę wariacki, ale przez weekend, w sobotę, w niedzielę siedziałam na Rightmove i na Zoopli i wyszukiwałam, sprawdzałam po prostu, co jest ciekawego na i powiedział mi, że owszem, coś tam mu się podobało, coś tam wybrał, ale generalnie konkluzja jest taka, że na szczęście ciągle jeszcze jest bardzo wiele nieruchomości do kupienia. On tak naprawdę znalazł kilka, które mu się podobało, ostatecznie się chyba zdecydował na jedną. Ale wiecie co, pomyślałam sobie, że warto oczywiście wybrać poszukać tych nieruchomości, zdecydować się, co ewentualnie chcielibyśmy obejrzeć, ale później jest kwestia tego, że no oczywiście trzeba je obejrzeć, trzeba pojechać na ten viewing. Natomiast tak naprawdę powinniśmy to robić regularnie. Ja bardzo często dotychczas w większości moich projektów robiłam tak, czy raczej wcześniej tak robiłam, bo teraz właśnie to zmieniłam, że jak zakończyłam jeden projekt, to zaczynałam drugi, albo zakończyłam jeden projekt, mieszkanie już było wynajęte, czy tam nieruchomość, myślałam sobie, o no to fajnie, mam taki moment, tu już jest wszystko załatwione, tak, mam dosyć tego wariactwa, oczekiwania, pilnowania terminu, wysyłania dokumentów. I teraz jest czas tak, żeby sobie odpocząć, zanim zacznę następny projekt. Później oczywiście to było coraz szybciej, jak tylko kończyłam jeden, zaczynałam drugi. Natomiast teraz, może pewnie niektórym inwestorom się to wyda oczywiste, ja po prostu symultanicznie szukam wielu projektów i szukam cały czas. W tej chwili w trakcie mam jeden projekt, ale tak naprawdę szukam już kolejnego. I ostatnio byłam na kilku viewingach i złożyłam 4 oferty i żadna z nich nie została zaakceptowana, ale to wcale nie znaczy, że ja nie będę nadal jeździć na viewingi, to znaczy oczywiście będę jeździć nadal na viewingi, ale też będę robić follow-up dla tych ofert, bo myślę, że przynajmniej na początku pewnie warto po tygodniu czy po dwóch zapytać, ale później wystarczy tak naprawdę raz w miesiącu dzwonić do właściciela czy do agencji, w zależności od tego, gdzie tę nieruchomość znaleźliście, dlatego że no różne są sytuacje. Podobno w Anglii 1 na 3 transakcje się tylko udaje, 1 na 3 się nie udaje transakcje, albo odwrotnie. W każdym <laughs> razie są po prostu transakcje, które nie dochodzą do skutku i zawsze, nawet jeżeli widzicie, że jest nieruchomość under the offer, to wcale nie znaczy, że ona ostatecznie zostanie zakupiona. I do momentu, kiedy kiedy nie jesteście na 100% pewni, że nieruchomość została sprzedana, to tak naprawdę warto robić ten follow-up i warto cały czas dzwonić do właścicieli, jednocześnie oczywiście cały czas oglądając nieruchomości. Jak ktoś pracuje na etacie, tak jak ja, to może się wydawać, że to jest bardzo dużo pracy, ale też pamiętajcie, że bardzo dużo się uczycie w trakcie tych viewingów i w trakcie rozmów z innymi osobami, z agentami, z właścicielami. Tutaj będzie strona ta bardziej związana ze sprzedażą, później będziecie rozmawiać z potencjalnymi, znaczy z budowlańcami.